Witam wszystkich. Słuchajcie, ponieważ będę lał beton u siebie w domu i potrzebuję ściągnąć nadmiar tego betonu i tą posadzkę i coś z nią zrobić, żeby była w miarę równa, to postanowiłem, że sobie zrobię taką łatę. Znaczy, no generalnie można to zrobić na kuckach i tyle, nie? Ale to po prostu mnie to strasznie irytuje, bo za duży brzuch mam po prostu. I doszłem do wniosku, że poświęcę chwilę czasu, spróbuję sobie zrobić jakąś łatę, żeby zrobić to na stojąco, żebym nie musiał kucać i, i po prostu się wkurzać. Teraz plan mam taki, że zrobię łatę skośną, czyli łatę do tynków. I muszę tak wymyślić, żeby ona nie szła w linii, ach, kur... w linii prostej, no znaczy w linii pionowej, tylko żeby mi się poddawała, że jak będę ściągał w tą stronę, żeby ona mi się poddała gdzieś na taki kąt, a jak będę chciał sobie podrzucić, to żeby mi się poddała w drugą stronę, gdzieś na taki kąt. E, bo jak zrobię ją na sztywno, to ja będę musiał się wyginać do łaty e, i wydaje mi się, że jak będzie miała taki ruch, to będzie to lepszy, lepsze, a ten ruch nie może być za duży, bo mi się wtedy będzie ślizgać, ja nie będę mógł tego zebrać. No jest jeszcze opcja, że jeżeli to nie wyda, to wracamy do standardowego ściągania, czyli bierzemy łatę w łapy, yy, kucamy, czy tam się schylamy i ściągamy tradycyjnie. Więc spróbuję sobie coś takiego zrobić, wymyśleć, zobaczę, czy to zda egzamin. Yy. <coughs> No i tyle, dajcie mi trochę czasu, ja tu sobie coś pomyślę, przygotuję yy, i będziemy to robić. Na tą chwilę co wymyśliłem. Mamy kwadrat rurę, nie wiem, dwa i pół na dwa i pół to jest, pół cala rurka stalowa. Jedno w drugie wsadzę. To będzie mi się obracać swobodnie, bo tu jest luz. Nawet jak tam się coś dostanie, to będzie można to wymyć wodą i muszę to na sztywno przymocować do tego, czyli tą kwadrat rurę. Trzeba dospawać mocowania, przykręcić to do łaty, wydystansuję to trochę i wtedy będziemy myśleć, co zrobić dalej. Także zrobię to i widzimy się ponownie. Robię coś takiego oczywiście pierwszy raz, więc koncepcja już mi się trzy razy zmieniła. Coś tutaj mam, jakiś tam, że tak powiem, projekt w głowie. To, że ja zrobię tę łatę, to jeszcze nie znaczy, że ta łata zda egzamin i że wytrzyma to, co zamierzam ją zrobić. No ale zobaczymy. Tu na razie sobie to pociąłem trochę, pomierzyłem.
Przeciąłem kwadrat rurę, bo potrzebuję płaskownika. Muszę go zgnieść sobie, żeby mieć dwa, bo nie mam nic innego, żeby jechać do, do sklepu, więc wsadzę to w imadło, założę rurę na imadło i to po prostu zgniotę, żeby było w dwóch płaskich płaszczyznach. Zastanawiam się, czy tu nie nadciąć trochę, żeby się szybciej poddało. Chyba tak zrobię, więc biorę się dalej do roboty. Taka ciekawostka. Eee, sprasowałem to w imadle. Oczywiście nie do końca, resztę będę musiał ręcznie dokończyć młotkiem, bo wiecie, co się stało? Założyłem na rączkę taką rurkę, żeby mieć trochę więcej siły. No, ona ma tam ze trzydzieści centymetrów i przekręciłem imadło. Także pff, imadło jest śmieć, nie polecam, więcej takiego nie kupię. Chyba najlepiej to znaleźć takie stare imadło, takie wiecie, że jak wam na nogę spadnie, to trzy miesiące zwolnienia. Także imadło jest śmieć, przekręciłem go, no ale nie ma co płakać, robimy dalej. Na tą chwilę mam wymyślone coś takiego. Zespawam tutaj to, żeby to było w jednej całości i przewiercę tu dziury, żeby to skręcić ze sobą. Później będziemy myśleć, co z tym dalej. Mam tu jakiś zamysł, ale jeszcze niech on trochę w głowie pochodzi. Zobaczymy. No spawania nie będę Wam pokazywał, wiercenia dziur nie. No będziemy, skręcę to i, i, i jestem ponownie. No. Pospawane, wypośrodkowane, żeby było na środku łaty. E, tu wywiercę dziury. E, taki mam plan przynajmniej. E, będzie to mocniejsze. E, I teraz e, idę poszukać jakichś śrubek, wiertła, te sprawy. Wywiercę to i będziemy kombinować dalej. Mamy zrobione, wypośrodkowane, mocowanie. Teraz tak, to będzie miało iść tak i zbierać. Ewentualnie tak. Yy, więc przyspawam to tutaj jakoś. Yy, odmierzę tą odległość, żeby była taka sama yy, z dwóch stron, żeby to nie szło krzywo. Yy, w środek, zaraz gdzie ja to mam. Muszę to skrócić. W środek włożę to. Yy, I to będzie mi się obracać, czyli będę mógł regulować sobie kąt jakby <coughs> trzonka czy tam czegoś, tak?
E, I później pomyślimy, co dalej, więc na razie zrobię to <clears throat> i będziemy dalej e, myśleć, może się coś mi zmieni. Tutaj muszę się z tym jakby zapoznać, czy to będzie dobrze. Taki mam plan, no aczkolwiek plan już trzy razy mi się dzisiaj zmienił. Także zrobię to i będziemy w kontakcie. Dobra, przyłapałem to sobie. Tak na chwilę, zobaczymy. O kurwa, jakie to ciężkie się robi. Zobaczymy, jak to fizycznie będzie. Zakładając, że mamy łatę na prowadnicy, tak? Bierzemy ją tak i ściągamy. I jak chcemy wrócić, to wracamy tak i podciągamy w tą stronę, czyli muszę to obspawać i pospawać blokady jeszcze. I blokada będzie jedna tu, a druga się zobaczy. No, ciekawy jestem, czy coś z tego będzie. Także muszę to obspawać, przyspawać pierwsze blokady, czyli blokady na ściąganie. I do Was wrócę. Boję się tylko tyle, że te spawy nie wytrzymać mogą, bo ze mnie spawacz jak, jak wiecie co. Także dobra, pospawam to dokładnie już, tak żeby było na, na amen. I będziemy spawywać blokady. Spawamy pierwszą blokadę na ściąganie, później drugą na jakby rozgarnianie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Spawamy blokady. Kurna, chyba pierwszy w życiu spaw, który wyszedł mi w miarę. Także wychodzi na to, że może za pięć lat się nauczę spawać. Eee, spawam blokady, na razie na jedną stronę, zaraz będziemy patrzeć, jak to wychodzi w praniu. Dobra, blokady pospawałem, przynajmniej na jedną stronę. Zaraz zobaczymy, co to z tego będzie. Więc plan jest taki, że kładziemy na prowadnicach. Tak se możemy regulować kąt. Myślę, że taki kąt natarcia na beton będzie dobry. No i ściągamy, ewentualnie ruchy jeszcze na boki. <clears throat> Aczkolwiek z tymi ruchami na boki będzie różnie, <clears throat> ale zobaczymy, jak to będzie na śliskim. I teraz jeszcze blokadę muszę zrobić w tą stronę, czyli jakoś tak. Czyli by nawet mogła być pod dziewięćdziesiąt stopni. Może by ją tu pospawał. No, myślę, że dziewięćdziesiąt stopni będzie dobrze. Zaraz ogarniemy sprawę i zobaczymy. Oczywiście nie musi być to wszystko ładnie, bo to nie jest do sklepu, tylko to jest mój prototyp. Także rozłączę się, pospawam blokadę na drugą stronę i będziemy kombinować dalej. Natomiast czy to zda egzamin, czy nie, się okaże przy laniu posadzki na gruncie. Wcale to takie lekkie nie jest, ale to też nie może być za lekkie. Dobra, rozłączamy się na chwilę. Ok, łata pospawana lub posmarkana, jak to woli. Aczkolwiek trzy spawy wyszły mi profesjonalnie. Zobaczymy zaraz, czy to zda egzamin taki, jak myślałem. Więc do ściągania w tę stronę, do, do rozgarniania w tę stronę. Dobra. Muszą być te dwie śrubki, żeby można było to wyjąć do przewiezienia osobówką. Więc łata jest zrobiona. Zobaczymy, życie pokaże, czy to by, był sens robić to, czy nie. Bo irytuje mnie strasznie robienie takich rzeczy nakucanego. Po prostu cholernie niewygodnie, jak się ma brzuch. Tyle chciałem Wam pokazać. Zobaczymy, co z tego będzie. Trzymajcie się, cześć.